Czy przy chorej wątrobie można zażywać produkty pszczele? Nie tylko można, a nawet wskazane by było, gdyż produkty pszczele takie jak pyłek, pierzga i propolis wykazują bardzo dużą skuteczność przy leczeniu wątroby. Oczywiście najlepsze efekty przynosi terapia kompleksowa wszystkimi tymi produktami naraz, jednakże już sam pyłek jest skuteczny w, aż w dziewięćdziesięciu sześciu procentach, gdzie stosuje się trzydzieści gram pyłku dziennie, czyli sześć łyżek stołowych. Okres kuracji przy samym pyłku to około trzech do sześciu miesięcy. Natomiast jeżeli chodzi o pierzgę, dawki są bardzo zbliżone, jednakże okres kuracji jest zdecydowanie krótszy, bo cztery tygodnie. Wszystkich zainteresowanych takimi treściami zapraszam do obserwacji, zostawienia serduszka oraz komentarza, a także do odwiedzenia strony internetowej naszej pasieki. Pozdrawiam.